Nawet zawodowi siłacze mają problem z ich podniesieniem.
Damian, z, z, Antek.
Większość nawet w połowie, a kulturyści, oni też nie wytrzymali.
Co?
Ale wtedy pojawił
Już rozpocznąłem.
Dobra. Um, ktoś jest na live'ie?
Na razie nikt, nikt. Bo co dopiero za ten.
Ej, weź dodaj jakąś muzyczkę w tle.
Nie wiem.
Da się dodawać muzyczki.
Stój.
nie
Ten oszust stał się niewidzialny i straszy ludzi w Fortnite. I to się wydarzyło naprawdę, bo podczas turnieju jeden gracz odkrył błąd, przez który stał się całkowicie niewidzialny. Mógł spokojnie siedzieć w miejscu i zgarniać darmowe punkty, ale postanowił zrobić coś okropnego. Zaczął się zakradać do boksów przeciwników i strzelać do nich z straszeni, nie wiedząc, skąd dostają, a on niszczył turniej jednemu graczowi.
Kto u ciebie tak ten? Weź wyłącz to.
Który się zamienił w prawdziwy horror i trafi na instynkt Spidermana, który używając tylko z łuku wyłapał ukrywanie i skasował oszusta, ratując przy tym całe lobby.
Dobra, otwieranie. Unboxing. Mm. Dobra.
On był ostatnim człowiekiem na świecie, który żył w żelaznym płucu. Paul Alexander spędził w nim aż siedemdziesiąt trzy lata. Choroba zabrała mu oddech, kiedy miał pięć lat. Od tego momentu jedna maszyna trzymała go przy życiu, jedna przerwa w dostawie prądu mogła zakończyć wszystko. Paul mógł ruszać tylko głową, ale odmówił bycia chorym człowiekiem uwięzionym
Weź to wyłącz.
w prawa. Potem zrobił coś, co wydawało się niemożliwe, zdał egzamin adwokacki, pracując jako prawnik. Później napisał też swoją autobiografię, stronę po stronie, używając jedynie ust. Był ostatnim
Bóg śmierci miał właśnie wejść do sali operacyjnej, aby zabrać duszę, ale przypadkowo wyciągnął duszę.
Sami właśnie ujawnił kolejnego O G Brain, ponieważ podczas dzisiejszej aktualizacji ze Stephen Hayes streamował, wszyscy wspomnieli, że Steal Brain naprawdę potrzebuje nowego O G, ponieważ od bardzo dawna nie pojawił się żaden nowy, ale zaraz po tym, jak to powiedzieli, Sami ujawnił, że stworzył już nowego O G i jest on gotowy do wydania bardzo szybko. Na początku wszyscy po prostu zgadywali, że będzie to Smurf Sam, ale Sami potwierdził, że tak nie jest i wtedy rzucił wskazówkę, która ujawniła, który to będzie to Brainrot. Ale potrzebujemy nowego O G.
Ej, wiesz, że nowy O G to będzie e, Skibidi Toilet?
Naprawdę?
No.
Już ci, już ci ten.
To nie jest Smurf Cat. Dobre przypuszczenie jednak.
To będzie Skibidi Toilet, naprawdę.
Nie sądzimy, że wiedział o swojej alergii na orzechy. Radził sobie z nią od trzeciego roku życia, bo to ja pakowałam mu wszystkie drugie śniadania. Coś tu się nie zgadzało. Zadzwoniłam do Dawida, mojego byłego męża. Kacper ma reakcję alergiczną. Na tyle, żeby przyjeżdżała karetka. Ma swój EpiPen. Już go użyli. Jechałam sto czterdzieści na autostradzie. Dotarłam do szpitala, kiedy go wjeżdżali. Twarz miał spuchniętą, wargi sine. Sam nie oddychał. Musimy założyć rurę. Lekarz powiedział, że ma wstrząs anafilaktyczny. Wie, że ma unikać orzechów. Cokolwiek zjadł, to była ogromna dawka. Zabrali go na O J. Poszłam za nim. Dawid przyjechał kilka minut później. Jak? Ciągle pytał. Jak? Drugie śniadanie Kacpra miałam wtorek. Zabrałam je ze szkoły. Kanapka z indykiem, jabłko, Krakersy, nic z orzechami. Lekarz wyszedł. Nie reaguje na leczenie. Musimy spróbować czegoś innego. Co znaczy nie reaguje? Drogi oddechowe mu się zamykają, nawet z rurą. Zróbcie coś.
Mm.
Podajemy mu wysokie dawki sterydów, agresywne antyhistaminy, ale jego organizm nie walczy. Chwyciłam kanapkę, powąchałam. Nic. Zbadajcie to. Wszystko, co tu jest.
Weź to wyłącz.
Kolega Kacpra, Marek, pojawił się z mamą. Kacper jest okej? Nie, to moja wina. Nabijaliśmy się z pana Suskiego w czasie przerwy, z waszego polonisty. Kacper powiedział coś o tym, że żona od niego odeszła. Pan Suski się strasznie wściekł. Spojrzałam na Dawida. Wracam do szkoły. Nasz syn umiera, ktoś mu to zrobił. Pojechałam do szkoły.
Mm.
Pan Suski prowadził piątą lekcję. Wpadłam do środka. Co pan zrobił? Pani Chen, proszę wyjść. Mój syn umiera. Co mu pan dał? Ochrona mnie wyprowadziła, ale widziałam jego twarz. Winny, przestraszony. Zadzwoniłam do detektywa z parkingu. Tadeusz Suski, nauczyciel. On coś zrobił. W szpitalu Kacprowi było maszyny oddychały za niego. Tętno spadało.
Nie.
Wiedzieć, co zjadł. Lekarz powiedział, że jeśli wkrótce się nie dowiemy, laboratorium zadzwoniło. W kanapce jest olej orzechowy wstrzyknięty strzykawką. Ktoś otruł mojego syna. Policja pojechała do szkoły. Znaleźli strzykawkę.
Widzowie, muszę coś zrobić.
Znaleźli ale Kacper miał coraz gorzej. Serce. Robili mu resuscytację. Przywrócili go. Potem stanęło znów.
Wyłącz to.
Do detektywa przez telefon. Czego jeszcze mu?
Czemu wszyscy mamy tego jednego?
Halo. Jest ktoś? Jest ktoś?
No.
Jest ktoś czy nie?
Jestem, jestem. No.
Ale jest ktoś na live'ie.
Patrzę. Na razie.
Do granic możliwości. Mówię mu, jak ciężko się uczyłem. Ten gość tylko wzrusza ramionami i mówi:
Ja przejrzałem notatki, spałem z dwanaście godzin.
Potem po sprawdzianie wychodzi spokojny jak zawsze, jakby właśnie się zdrzemnął. Pytam, jak mu poszło, a on:
Takie rzeczy.
Lepiej, czasem ja tu siedzę z dwójką. Zastanawiam się, czy w ogóle pisałem ten sam test. Czy męczę się z jakimś pytaniem z matmy, które wygląda, jakby zostało zapisane hieroglifami. On po prostu się pochyla, wyjaśnia całe zadanie w trzydzieści sekund i mówi coś w stylu: Nigdy się nie stresuje i jakoś dostaje najlepsze oceny. Styl ziomek przychodzi pięć minut spóźniony, bez długopisu, bez kalkulatora, bez niczego i dalej wychodzi ze sto procent. Wszyscy mamy tego.
Tylko piłkarze zrozumieją ten film. Jeśli wykopiesz pięćdziesiąt metrów pod Białym Domem, natrafisz na schron, do którego w sytuacji awaryjnej udaje się prezydent Stanów Zjednoczonych. Jednak to, czego wielu ludzi nie wie, to fakt.
Mhm.
Schronu znajduje. Możesz się zastanawiać, dlaczego
Nie działa.
widzisz, jest ku temu dobry powód. Tunel zaczęto kopać podczas drugiej wojny światowej, po atakach na amerykańskie bazy wojskowe i wybrano budynek tego banku, w którym znajdowały się grube skarbce przechowujące całe złoto. Przekształcono w pomieszczenia bezpieczeństwa, a tunel służył jako droga bezpiecznego dotarcia na miejsce.
Wczoraj mi kot spadł na konsoli i wylałam niechcący na nią wodę i zabiło mi kota. Kupiłaś sobie konsolę w ekranie? Karolina, przeczytaj tę charakterystykę.
Czy ty sobie ze mnie żartujesz? Przecież to jest jedno zdanie. Ale pani powiedziała, Jak byliśmy na pizzy i taką chłopak każdy się. Gdzie byliście do tej Stara, w ogóle słowo chcesz się mówi, jesteś jakaś odklejona. Wczoraj
Dzień pierwszy. Kuba jest ucieszony z wolnego i zdążył już posprzątać cały dom. Kwarantanna siódmy. Kuba już lekko znudzony gra na swojej konsoli. Kwarantanna dzień trzydziesty siódmy. Kuba zaczął rozmawiać sam ze sobą. Kwarantanna.